Ile kosztuje utrzymanie hybrydowego BMW i8? Zakup samochodu, i tu jest drogo, od 250 tysięcy złotych. Spalanie samochodu to około 5 litrów w mieście, ale to tylko dlatego, że jest to hybryda typu plug-in i możemy w większości czasu wykorzystywać silnik elektryczny. Maksymalne spalanie, jakie udało mi się osiągnąć, to 9,7 litra przy takiej bardzo sportowej jeździe. Oczywiście na torze mogłoby być więcej. Serwis hamulcowy przód, czyli tarcze i klocki, to kwota od 3,5 tysiąca do 4 tysięcy złotych, ponieważ tarcze występują tylko z oryginału, a klocki możemy kupić z zamiennika już za 600 złotych. Serwis olejowy z filtrami w tym samochodzie to koszt około 450 zł, gdzie sam olej to 250 zł, ponieważ jest go tutaj stosunkowo mało. A wycieraczki na przednią szybę to koszt 60 zł. Opony do tego samochodu to rozmiar 20 cali, możemy je dostać już od 800 zł za sztukę, aczkolwiek znalazłem jakieś azjatyckie zamienniki, które możemy kupić już od 300 zł za sztukę. Oczywiście napęd na 4 koła, moc 362 konie i 4 sekundy do setki. Ale co by nie mówić, radość z jazdy i wygląd samochodu bezcenny. Napisz w komentarzu, co uważasz.